Jak zwykle zadaję pytania naszym gościom na konferencji. Dzisiaj Bartek Dul, do niedawna jeszcze android.com.pl, najlepszy serwis androidowy.
Zgadza się.
Teraz, od dzisiaj, tak, czy od wczoraj, komórkomania.pl między innymi.
No już od paru dni.
Powiedz mi, Bartek, wczoraj widziałem na Facebooku, że testujesz nowy tablet Motorola. Powiedz, co to za cacko i powiedz mi, czy uważasz, że czy wsadziłbyś kartę PLAYonline na kartę do tego urządzenia?
Powiem ci tak, tablety mają sporą przyszłość, szczególnie z Androidem. Testowana przeze mnie Motorola Xoom okazała się bardzo, bardzo fajnym, ciekawym urządzeniem, ma dużo możliwości. No i właśnie, i funkcje internetowe są na tyle takie rozbudowane, takie przyjemne i wygodne, że jasne, no tutaj nic tylko naprawdę włożyć właśnie PLAYonline chociażby na kartę i poruszać się z nią mobilnie, bo to jest całkiem mobilny sprzęt, wsadzić można do torby i nie ukrywam, właśnie przez pół Warszawy z nią jeździłem, testując to urządzenie i myślę, że to by się bardzo dobrze sprawdziło.
A powiedz mi tak z twoich oczywiście obserwacji, bo pewnie nie masz jakichś twardych danych, ale powiedz mi, jak to wygląda, ludzie kupują tablety u operatorów, bo one często są bardzo drogie, czy kupują je na wolnym rynku, na Allegro?
Prawda jest taka, że jednak kupują je na wolnym rynku, często nawet sprowadzają z zagranicy, bo u nas też te ceny są troszeczkę chwilowo zaporowe. Chociaż no zaczynają się pojawiać tablety typu, no nie wiem, na przykład Asus iPad Transformer czy Acer Iconia, które już można kupić za około 1700 zł na przykład na wolnym rynku, co już i tak jest lepszą ofertą niż często u innych operatorów, różnych operatorów w ramach jakiejś oferty na abonament. Więc nie, sądzę, że to jest ciekawa opcja właśnie kupić tablet na wolnym rynku i bez zobowiązań właśnie zamiast podpisywać jakąś umowę, wybrać jakąś ofertę na kartę. To byłoby całkiem wygodne. Tym bardziej, że tak naprawdę tablet jest dodatkiem do nie wiem, głównego komputera, do smartfonu i tak dalej. I z niego nie korzystamy cały czas, więc lepiej jest mieć coś, tak mi się wydaje w przypadku tabletów, coś na kartę, tak? Coś bez zobowiązań. Wydaje mi się, że to jest rozsądna opcja.
I dlatego właśnie wymyśliliśmy prepaida, PLAYonline na kartę All Inclusive, już od 9 zł serdecznie wam polecam. Dzięki bardzo. Ja właśnie się dowiedziałem, że w ogóle miejsce naszej konferencji to jest siedziba PiSu, tutaj obok budynku, także to bardzo ważne i takie bardzo poważne, poważne miejsce. Są z nami tym razem, ja nie wiem, jesteście współwłaścicielami, szefami, wspólnikami portalu Telepolis.
Wspólnikami.
Jak zwykle Witek, tym razem jeszcze Marcin. Chłopaki, ostatnio pani Streżyńska powiedziała, zresztą pisaliście o tym, że Play jest dla rynku takim, jest potrzebny po to, żeby była konkurencja. Czy uważacie, że PLAYonline na kartę All Inclusive jest konkurencyjny? Co wam się podoba w nim? Co się wam nie podoba? Marcin.
Każda oferta i każde zmiany wprowadzane przez operatorów są dobre dla ludzi. Tak? Ludzie mają wybór.
i mogą sobie dostosować do własnych potrzeb. Także każda zmiana, myślę, jest dobra.
A ty z czego byś korzystał w PlayOnline? Gdybyś wziął tą kartę, to z czego, co byś potestował?
<laughs> Pierwsze to bym sprawdził, czy mam w tym miejscu zasięg, co potrzebuję, tak? Ale oferta z zakładanymi pakietami za doładowanie, myślę, że jest to, na co można zwrócić uwagę.
Witek, a ty co ci się nie podoba w tej naszej ofercie?
<laughs> A dlaczego od razu? Ja muszę być negatywny. Znaczy, Pierwsza sprawa, na pewno fajne to, że to jest usługa nocnego transferu, pierwsza w prepaidzie.
Black and white.
Czyli za 10 zł rzeczywiście można w nocy przez miesiąc korzystać. Od razu mówię i oczami wyobraźni widzę komentarze na Telepolis. Nie przebiliście Orange Free na kartę, gdzie można mieć za 20 kilka złotych 6 giga na pół roku. Ale jest to na pewno oferta lepsza niż była. No ciekawą opcją jest na pewno możliwość zakupienia szybszego transferu. Ale czy ta oferta się tak specjalnie wyróżnia na tle innych? Wydaje mi się, że nie, bo o ile w wypadku głosu wszystkie sieci mają, powiedzmy, zasięg ogólnopolski, natomiast jeżeli chodzi o internet, to jednak trzeba się przejść po miejscach, gdzie najczęściej się skorzysta i zobaczyć, która z sieci jest w danym miejscu najmniej obciążona.
Dokładnie. Ja tutaj też przypomnę jeszcze, tylko pamiętajcie, że kupując, no, tutaj macie do wydania 9 zł na starter, ale kupując nasze PLAYonline zawsze macie 7 dni testów. Warto, tak jak powiedział tutaj redaktor Witold Tomaszewski, sprawdzić to bardzo dokładnie miejsca, w których używacie internet. Wtedy sami na własnej skórze najlepiej przekonacie się, czy dana usługa jest fajna i działa, czy nie działa. Dzięki. Które robią filmy, robią takimi aparatami.
Matko.
Ameryka.
Za każdym naszym produktem stoi zawsze grupa ludzi, która jest odpowiedzialna za jego przygotowanie. Tutaj mamy dzisiaj ojca i matkę, nie wiem, który z was jest matką tego produktu.
Mówię za tatę.
Adam Toruński, szef w ogóle całej oferty PlayOnline i Jacek Zięba, który bezpośrednio za ten produkt był odpowiedzialny.
Dzień dobry.
Jesteśmy w studiu Pin-Up i my tutaj się śmiejemy, to są Pin-Up Boys, nie ma tutaj żadnych Pin-Up Girls. Panowie, tak krótko, powiedz mi, Adam, najpierw skąd ten black and white w ogóle, jak to wymyśliłeś, to agencja przyszła do ciebie, powiedziała, że będą dwa takie startery, czy to jest tam jakieś inne przesłanie dodatkowe?
To było kilka rzeczy, ale tak naprawdę to był trochę z jednej strony spontan, bo zależało nam na znalezieniu jakichś kontrastowych, fajnych odniesień. Biały i czarny to jest dwa różniące się od siebie kolory, to jest jedna rzecz. Dwa, te nasze startery, jak nie wiem, część z Was widziała, są w kolorze białym i czarnym, pokazują dwa różne wartości, ilości gigabajtów, czyli to, co możesz sobie wybrać w zależności od tego, czy chcesz dużo korzystać, czy mało. No i chodziło o takie jakby no, krótkie pokazanie, czy jasne pokazanie Że jest jeden mały i duży starter, kolory to tylko dlatego, żeby było łatwo rozróżnić to. Tyle. Zależało nam też poza tym, żeby pokazać, że nasze oferty playowe są zawsze konkretne, czyli nie ma tak naprawdę szarości. No i chodziło o pokazanie tego w sposób...
Czarno na białym po prostu, że to jest bardzo dobra oferta.
Tak jest, nikt nam nie powie, że białe jest białe, czarne jest czarne.
A powiedzcie, chłopaki, powiedzcie, Jacek, kiedy ta oferta powinna już trafić do sklepu? Jak myślisz, kiedy ktoś na przykład, ja nie mówię o Warszawie, ale mówię na przykład, nie wiem, o naszym salonie w Nowym Sączu na przykład, kiedy będzie mógł ten starter kupić?
Oferta startuje 7 lipca, natomiast wiadomo, że dystrybucja potrwa jeszcze chwilę, ale myślę, że jest to kwestia kilku dni. Od przyszłego tygodnia na pewno we wszystkich salonach Play będą już dostępne nowe startery, a z obecnych starterów można się migrować krótkim kodem, więc nadal są to pełnowartościowe startery. Wystarczy wpisać krótki kod lub zalogować się na Play24 i przejść do nowej oferty i korzystać z jej benefitów.
Musicie dać mi ten kod, bo chyba jeszcze na blogu go nie umieściliśmy. Rozumiem, że te kody będą od 7 aktywne, dopiero po 7 będzie można z tego kodu skorzystać.
Dokładnie, razem ze startem komercyjnym oferty, kod gwiazdka 163 krzyżyk, zielona słuchawka i jesteśmy już w nowej ofercie PlayOnline na kartę.
Powtórz jeszcze raz ten kod.
Gwiazdka 163 krzyżyk. Polecam.
Ale się chłopak przygotował. Jacek, opowiedz, ktoś doładowuje powiedzmy 30 zł konto, jakbyś tutaj poradził taki najbardziej efektywny sposób te 30 zł doładowania wykorzystać? Co byś włączył, bo to zawsze jest trochę skomplikowane i jaką masz radę dla użytkowników naszych?
Właśnie to, co jest najfajniejsze w tej ofercie, to to, że użytkownicy mogą sobie sami wybierać, co będą chcieli tak naprawdę robić. Czy będą chcieli dzwonić, SMS-ować, korzystać z transmisji danych w dzień lub w nocy. Myślę, że ciekawą opcją wykorzystania jest uruchomienie usługi nocny transfer, dlatego że uruchomienie tej usługi za 10 zł spowoduje tylko tyle, że przy doładowaniu za 30 zł nadal będziemy mieli prawie 1,75 GB na transmisję w ciągu dnia, a w nocy możemy ściągać bez limitu. Uruchomienie kolejnej usługi znowu obniży tak jakby ilość tych danych, limit danych w ciągu dnia, natomiast nadal to będzie grubo ponad 1,2 GB, więc myślę, że fajnie można połączyć tutaj funkcjonalności głosowe z tymi usługami, w zależności od tego, co komu jest potrzebne, tak?
Dziękuję bardzo chłopaki, bardzo fajna oferta. Ja myślę, że teraz możecie tutaj pozdrowić wszystkie dziewczyny z działu PlayOnline, których tutaj dzisiaj nie ma. I wielkie
Właśnie wielki yo.
Pozdrawiamy.
yo! I dziewczyny z Mikstury, i dziewczyny z Postpaida, które siedzą koło was.
Wszystkie dziewczyny.
Chłopaków też, także dzięki wielkie
Chłopaków też.
Dobra, czołem.
i na razie. No i słuchajcie, jest ze mną super trąba powietrzna z działu PR, Asia Kutyłowska. Asiu, w ogóle bardzo dziękuję, bo to jest twoja impreza, sama ją przygotowałaś.
Bardzo proszę. <laughs> Nie masz za co.
Ja byłem na urlopie, usiłowałem być na urlopie i tutaj sama to wszystko przygotowałaś, więc bardzo fajnie. Powiedz mi, co było najtrudniejsze w tej konferencji? Co cię najbardziej stresowało?
Prezentacja, jak zawsze.
Do ostatniego momentu jakieś zmiany?
Znaczy, w sumie przez to, że byłeś na urlopie, <laughs> więc w piątek zamknęliśmy ją mniej więcej. Ale generalnie zawsze chyba prezentacja wzbudza na więcej
Czytałem takie komentarze gdzieś chyba na Facebooku czy na Telepolis, które mówiły, że chyba nie stać nas na normalny streaming w kolorze i dlatego jest streaming czarno-biały. Powiedz mi, z czego to wynika w ogóle, dlaczego streaming też był czarno-biały?
Wynika to generalnie z koncepcji całej, jaką mamy, tak? Black and white.
Właśnie.
Taka jest koncepcja konferencji i tak to ma wyglądać, tak to miało wyglądać. Tutaj nawet by było trudno robić kolory, bo to wszystko jest czarno i białe.
A dlaczego w ogóle wybraliśmy to studio fotograficzne?
Myślę, że dlatego, że jest dobra lokalizacja i tutaj łatwo jest wszystko zaaranżować. Jeżeli chodzi, bo po naszej myśli można wszystko zrobić, tak?
Ten filmik, który za chwilę będziecie oglądać, który oglądacie teraz, też będzie czarno-biały, właśnie nie dlatego, że nie stać nas na kolor. <laughs> To jest oczywiście absurdalnym pomysłem. Po prostu wynika to z koncepcji. My jak robimy i nasze konferencje, zawsze staramy się jakiś taki mieć pomysł ogólny, który spina tą konferencję. Tak zobaczcie, jakie tutaj fajne koszulki. Ja tak nie mogę, ja tak nie mogę.
Moja jest fajniejsza.
<laughs>
<laughs>
Więc zapraszam Was serdecznie na kolejną konferencję, na kolejne nasze sprawozdanie. Dzięki wielkie, pozdrawiamy Ewę serdecznie.
Ewunia.
Na razie. Hej.
Ewunia gnije w biurze. <laughs>
Jak zwykle na podsumowanie naszych wywiadów jest Bartosz, nasza gwiazda. Bartosz, powiedz mi tak w dwóch słowach najważniejsze, najfajniejsze takie cechy tej nowej oferty dzisiaj, którą tutaj tak nam pięknie z biegu, z Openera przedstawiłeś.
Ja myślę, że to są dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest starter za 9 zł, bo to jest dostępność, czyli można wejść do kiosku, kupić sobie za 9 zł, przetestować, zobaczyć, jak PLAYonline chodzi. A druga rzecz to jest naprawdę super sprawa. Jedną doładowujemy i z jednego konta nam schodzą zarówno transmisja danych, jak i jeżeli chcemy dzwonić czy SMS-ować, to również schodzi to z tego samego konta i stawki są jak zwykle w Playu super, czyli 29 groszy za minutę.
Ostatnio jak byliśmy na Openerze, to tutaj się powydarzały różne bardzo ważne rzeczy w całej branży, takie bardzo poważne komunikaty, wielkie transakcje. Wszyscy dziennikarze oczywiście pytają nas o komentarz. Powiedz mi, ja dostaję takie pytania, że szykuje się wielka rewolucja, jeżeli chodzi o mobilny internet. Masz jakiś komentarz, chciałbyś to jakoś...
Nie, my tego nie komentujemy, my robimy swoje, stawiamy sieć, polepszamy oferty i myślę, że to będzie najlepszym strategią na ten okres. Tak? My zawsze staramy się robić rzeczy dla klientów i robić je teraz, a nie obiecywać gruszek na wierzbie. Przepraszam cię, Marcin.
No takie mam nazwisko. Wielkie dzięki, miłego dnia, na razie.
Dzięki.